Hej widzowie, witam was w nowym odcinku w Good Pizza, Great Pizza, ale robimy złą pizzę. Oczywiście nie robiliśmy złą, ale wiecie, nie wiem, co się stało z tym moim telefonem, więc musiałam, nie mogę nagrywać więcej niż 15 minut. Wiecie mi, o co chodzi. Więc przepraszam was widzowie, nie możemy mieć więcej. Oczywiście mówię jak najgłośniej się da, ponieważ mój brat jakby to zauważył, to by to zgłosił mamie. A ja ten odcinek nagrywam właśnie o 19 rano w nocy, a rodzice pojechali, a ja w tym czasie sobie nagrywam. To jest taka mięsna pizza, gdybyście chcieli wiedzieć. Od mięsnej zaczynamy. Następna jest wegetariańska. I też z serem. Tylko zapomniałam, co to miało być. Przepraszam widzowie. Nie wiem. A, papryka? Nie. Pieczarki. Na pewno pieczarki. Cebula i chyba papryka. A jak nie, to przepraszam, pewnie będzie źle. Musimy to zrobić, bo tak to nie przejdziemy całej gry i nie będziemy robić innych. No chyba, że się nam to uda przejść tak i jedna seria. Mam nadzieję, że to dobrze zrobiłam, nic nie jest źle. Okej, czas się upiec. I czas się pokroić. Nie wiem, gdzie pokrajać mam. A w razie czego pokroiłam jedną. Mam nadzieję, że oni będą zadowoleni. O, no nie wiedziałam, bo nie wiem, jakie składniki wy chcieliście w ogóle. A jeśli wy lubicie pizzę, to dajcie subika i lajka. To będzie super ekstra. Okej, wreszcie mamy. Udało mi się ogarnąć, bo widzieliście to nawet. Że wiemy już, jakie składniki potrzebujemy. A jeśli nie widzieliście, to tutaj mamy wszystko. Chcieliśmy. Boże, a dobra. Co chcieli w tej wegetariańskiej pizzy i tak dalej. To już upieczmy tą z serem. A czas teraz zrobić tą wegetariańską pizzę.
A to chyba nie ma znaczenia, o której to jest. O której kolejności, bo wiecie, jak będzie w kolejności, to nie wiem. No to może zróbmy tą mięsną najpierw. Okidoki, wszystko już mamy prawie pod kontrolą. Okej, na drugiej mamy sos. Okej, pieczarki, chyba o Boże. Przepraszam widzowie, ale już się zapatrzyłam. Pieczarki, oliwki, cebula, papryka. Pieczarki, oliwki, cebula i papryka. A dobra, zrobiliśmy. Dobra, to jest pierwsza. Wszystkie teraz pokroję. Bo może oni chcieli tą... Mam nadzieję, że teraz już jest wszystko dobrze. Co przecież zrobiłam tak, jak chcieliście. No widzowie, powiedzcie im coś, bo przecież tak nie może być. Okej. Proszę, ser i sos na pierwszy, ser pepperoni. Podlej. Ja nie chcę z nimi się bawić, nie chcę się z nimi w ogóle przyjaźnić. I tak w ogóle.
Dobra, widzowie. Czy wy, jeśli macie ochotę zrobić coś takiego, żebyście po prostu zobaczyli, jak się to gra, to który to w ogóle jest dzień? Bo ja nie wiem, który to jest dzień. Dobra, miał być temat najgorsza pizza, to będzie najgorsza pizza. Nawet dla tego buznesa. Ja nie chcę tego robić. Będziemy robić złe pizze. Wiem, że to będzie nudne. Żartuję. Kurwa mać w ogóle. Dlaczego tego się nie da przejść przez taką idiotę, która nie może sobie wziąć pizzy, którą zrobiłam? To jest prawie to samo. Dałam pieczarki, to wszystko, co było wpisane i teraz macie najgorszą pizzę. Macie to zjeść. Widzicie, bo to są głupcy, no. Ale w ogóle, czy cofniemy się w czasie i będziemy tak, będziemy musieli podlać. Boże święty. Dobra, nagrywamy to. Teraz uda, mam nadzieję, że nam się uda to później zrobić. Wiem, widzowie, sprawdzam, która godzina, żeby był filmik w ogóle. Bo może by go w ogóle nie być. Naprawdę, może go nie być. To jest takie 16 minut może być. Takie właśnie koniec nagrywania. Wiecie, że mam tylko jeden odcinek, a jeden odcinek to jest za mało. Ja muszę więcej odcinków, bo wczoraj rozpoczęłam, dzisiaj dokończam. No widzowie, czy nie jesteście za? Spróbujemy spróbować do 10 minut nagrania. Jak nie zdążymy, no to będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. To była to z mięsem, a to jest serowa. Serową mamy i najgorsza. To pewnie przez tą wegetariańską. Czytamy sobie. Sos na pewno jest i ser. Okej, tam to się upichciła.
Sos, ser, pieczarki, oliwki, cebula, papryka i sos. Znaczy, no to powinno być dobre. No to patrz, pieczarki, oliwki, cebula? Cebula w ogóle jest? Bo ja położyłam cebulę. Cebula, papryka. No to dobrze powinno być. A oni sobie żartują chyba ze mnie. Ja nie będę robić dwóch. O, poczekajcie, zapomniałam o papryce. Ja nie będę w ogóle robiła dla nich tyle, ile oni chcą, bo mnie to denerwuje. Widzowie, ja nie chcę już kończyć tego odcinka. Bardzo on mi się spodobał. Ale będziemy musieli przypilnować. Do zobaczenia. No to do zobaczenia, widzowie. Do zobaczenia, widzowie, na razka.